Zapraszamy do obejrzenia wiadomości telewizji szkolnej TVS.
Budzisz mnie pocałunkiem i kończy się zły, i kończy się zły.
Kończy się wrzesień, ale wróćmy na chwilę do początku roku. Przywitaliśmy w naszej szkole kolejny nowy rocznik. Obejrzyjmy materiał.
Nie bójcie się, nigdy nie, nigdy nie jesteście sami. Nie lękajcie się, nie lękajcie się już dziś, wyruszyć w nieznane. Idźcie odważnie z wiarą i pewnością, wiedząc, że jestem z wami. Młodość trudna jest, lecz nie bójcie się, nigdy nie, nigdy nie jesteście sami. Nigdy nie, nigdy nie jesteście sami. Nigdy nie, nigdy nie jesteście sami.
Przyjmując godność i obowiązki ucznia, ślubuję uroczyście, że dołożę wszelkich starań, aby swój pobyt w szkole jak najpełniej wykorzystać do zdobywania wiedzy, pielęgnowania wartości, kształtowania charakteru i szlachetnych uczuć. Pragnę służyć swojej ojczyźnie, kochać i szanować dziedzictwo narodu polskiego, jego historię i współczesność, być człowiekiem otwartym wobec innych mieszkańców ziemi i przemian świata. W spełnieniu tego Przyrzeczenia. Tak mi dopomóż Bóg.
5 i 6 września odbywał się kiermasz podręczników szkolnych. Mieliśmy okazję spotkać na nim naszych absolwentów. Opowiedzieli naszym reporterom o tym, jak wspominają szkołę i co teraz robią.
Dzisiaj witamy w naszej szkole absolwentkę Agnieszkę Kremer. Witaj.
Witam.
Jakie masz wspomnienia związane z naszą szkołą?
Wspomnienia mam bardzo dobre. Poznałam tutaj dosyć ciekawych ludzi, z którymi do dzisiaj mam kontakt. Uważam, że też kadra nauczycieli, która pracuje w tej szkole, jest dosyć sympatyczna, dlatego wspomnienia moje są bardzo dobre.
A jaki profil klasy ukończyłaś?
Matematyczno-informatyczną z podstawami przedsiębiorczości.
A czy obecne studia są połączone z tym kierunkiem?
Niestety nie. Obecnie studiuję dziennikarstwo, no a wcześniej wiadomo, matematyczno-informatyczna klasa, więc praktycznie w ogóle.
W takim razie skąd się wziął pomysł na ten kierunek?
Wszystko zaczęło się właśnie od liceum, od szkolnej telewizji, a także od gazety Tajniak. W szkolnej telewizji wiele nagrywaliśmy materiałów związanych z życiem szkoły, no a w gazecie pisaliśmy różne artykuły związane również z tym, co się dzieje na terenie tej placówki.
A czy ponownie zdecydowałabyś się na wybranie 23 LO?
Zdecydowanie tak.
A dlaczego?
Uważam, że jest to szkoła przede wszystkim na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o nauczanie, a także ludzie, których się tutaj poznaje, są niezastąpieni, o ile można tak powiedzieć. Każda osoba to jest spotkana w tych latach, co ja byłam. Większość przede wszystkim tych osób, mam z nimi do dzisiaj kontakt, a mówię, z nauczycielami też dosyć dobry kontakt, więc jak się wraca do tej szkoły, to miło jest wrócić też pamięcią do tamtych lat. Ta szkoła zawsze będzie wzbudzała we mnie dobre wspomnienia. Wiele się tutaj nauczyłam, poznałam wiele ciekawych osób, miałam super klasę, no w miarę fajnych nauczycieli, więc wspomnienia mam dosyć dobre.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Cześć, jesteś absolwentem naszej szkoły.
Tak, jestem absolwentem. Jak najbardziej.
Jak ci się życie wiedzie teraz?
<laughs> No, jestem zadowolony. Super zdałem maturę. Chodziłem do tej szkoły przez 3 lata jak do swojego własnego domu. Jestem bardzo zadowolony z przygotowania do matury i ogólnie z przygotowania do dalszego życia.
Czy matura była może trudna?
Dla mnie panicznie trudna była matma. Bardzo się tej matmy bałem, natomiast zdałem ją bez większych problemów ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu. Reszta egzaminów maturalnych poszła mi naprawdę dobrze. Jestem bardzo zadowolony z wyników.
Dostałeś się na studia?
Jak najbardziej.
Czy udzielałeś się na rzecz szkoły?
Tak, jak najbardziej starałem się angażować w akcje społeczne. Przez 3 lata byłem członkiem pocztu sztandarowego. Byłem na wyjeździe ze studentami z KUL-u Warszawy na pogrzebie pary prezydenckiej. No i ogólnie starałem się włączać, o ile tylko było to możliwe, jak najszerzej w życie naszej szkoły.
Ogromne osiągnięcie.
Czy ja wiem, tak bym tego nie nazwał.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Proszę.
22 i 23 września w 23 Liceum gościliśmy objazdowe planetarium. Zobaczmy materiał z tej wyjątkowej lekcji astronomii.
Powiedz, czego się spodziewasz po tym, co cię dzisiaj czeka.
Spodziewam się przejścia w krainę czary, gdzie niemożliwe stanie się możliwe, a wszystkie gwiazdy zabłysną na naszym nowym niebie. Pragnę zobaczyć, co jest możliwe, co jest niemożliwe, zobaczyć gwiazdy na własne oczy i obok dziewczyny leżeć w świetle bezchmurnym, gdzie będzie już tylko księżyc i my dwoje. I z całą klasą. Naprawdę, myślę, że to będzie godne przeżycia zapamiętania.
Dziękuję bardzo, co powiedziałeś.
Cześć, jak podobał Ci się pokaz?
Cześć, pokaz bardzo mi się podobał, było bardzo interesująco.
Co robiliście w środku?
Różne bardzo ciekawe rzeczy, na przykład <laughs> oglądaliśmy gwiazdy, jak księżyc krąży i bardzo wiele ciekawych rzeczy.
Chciałabyś, aby takie pokazy odbywały się z innych przedmiotów?
Oczywiście, ze względu na to, że lekcji nie mamy i także ze względu na to, że są te pokazy bardzo ciekawe.
Jakie byłyby to przedmioty?
Fizyka na przykład, chemia, geografia.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję.
Co widziałeś w środku?
W środku ogólnie myślałem, że to będzie więcej o kosmosie, ale o statkach było przede wszystkim, o załodze. Także sporo rzeczy, sporo.
Cześć, właśnie wyszłaś z planetarium. Jak Ci się podobało?
Naprawdę fajne wrażenia, fajny klimat. W tym momencie każdy przenosi się w inny świat. Naprawdę polecam.
Opowiedz coś, jakieś 2-3 zdania o tym, co tam się działo w środku.
Znaczy, przedstawiony był nam film, w którym tak naprawdę ludzie mówili o tym, jak to wszystko powstało, jak powstał świat, kosmos. Ogólnie to była to dla nas bardzo dobra lekcja fizyki, która mogłaby nam przedstawiać to, jak to wszystko się zaczęło.
Dziękuję za uwagę. Kolejne wydanie wiadomości już wkrótce.